Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji. Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Odważna próba Schweinsteigera. Ribéry wspaniale przechwycił. Podał ją. No, dobry odbiór po stracie piłki. Menez przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Nie jest sam. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Oddał piłkę. Podanie w pole karne. Dobrze uderzył głową. Zdobywają bramkę. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Napastnik chyba myślał, że nic z tego nie będzie, ale piłka po odbiciu od poprzeczki wpadła jednak do bramki.
Sabaye. Evra. Blisko już do bramki. Nie dał rady obrońca. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Valbuena. Ależ piękne podanie. Szansa! Czy to wykorzysta? Brawo! Bramka dla Francji! Po tym golu mamy remis.
Świetnie uwolnił się od obrońców, a później będąc sam na sam z bramkarzem, nie zmarnował tej doskonałej okazji.
Özil. Przechwycenie piłki przez Riberego. Mogą kontratakować. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Sabaye. Menez. Blisko pole karne, może strzelać. Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Francji.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Özil. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Czy strzał głową? Ależ nie wykorzystali szansy.
Musiał uderzyć bardziej precyzyjnie, żeby ta kontra skończyła się golem.
Götze. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny. Sabaye. Ryzykowna, ale udana interwencja. Świetne podanie. Ależ walczą o piłkę. Benzema. Jallet. Sabaye. Blisko pole karne. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Evra. Dobre rozegranie. I wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki. Gomez. Okazja! Sam na sam! Broni i grają dalej. Frank Ribery. Brawo, ładnie podał. O to chodź, uderzenie głową. Jest! Znakomicie! Po raz kolejny trafił, znakomicie ustawił się w polu karnym.
To jego specjalność. Instynkt łowcy bramek. Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. Benzema. Götze. Menez. Jallet. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Özil. Niemcy w natarciu. Mamy spalonego.
Evra. Mija obrońcę. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Piłka wciąż w grze. Czy to wykorzysta? Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Buzi. Ładna wymiana. Sabaye. Menes. Benzema. Celnie do partnera. Oddaje. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Götze. dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Po pierwszej części spotkania niewielka różnica bramkowa, a to zwiastuje ciekawą drugą połowę.
Na pewno mamy szansę na to, żeby w końcówce ten mecz był fascynujący.
Zaczęli. Druga połowa. Francja prowadzi. Ribéry. Benzema. Ładna seria podań. Brawo. Rzeczywiście dobre podanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Powinien dośrodkowywać. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Broni! Piłka wychodzi w pole. No i piłka wyszła poza pole gry. Od rzutu z autu rozpoczną piłkarze Francji. Evra. Valbuena. Atak drużyny niemieckiej. Czy to wykorzysta? Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. No i przejęli w ostatniej chwili. Przeciwnicy przejmują piłkę. Ribéry. Dobrze podał. Czy to wykorzysta? Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny!
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał. No Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Ej, masz rację. Wygląda jak mopsik, ale zaliczył straszny klopsik. Ależ idealnie wymierzył przy tym uderzeniu.
Schweinsteiger. No, udało się przejąć. Sabaye. Żale. Ładne podanie. Stracili piłkę. Mają szansę na kontratak. Doskonale zagrał. Czy to wykorzysta? Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Valbuena. Sabaye. Menes. Żale. Ależ piękne podanie. Jest okazja. Próbowali podwyższyć rezultat. Na razie nieskutecznie. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Dobre podanie. Czy to wykorzysta? Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Khedira. Ryzykownie, ale udanie. Szansa! Strzał, ale prosto w rywala. Kuzin. O, udało mu się ładnie podać. Sabaye.
No i Lahm. Götze. Özil. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Bardzo dobre podanie. Przejęli piłkę. Valbuena. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Valbuena. Świetnie. Strzela! Uderzył, ale prosto w rywala. Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Mogą wspólnie konstruować ten atak. Ładne dogranie. Czy to... No, strzela! Ależ piękna bramka. Zmiany w obu drużynach. Valbuena. Sabaye. Evra. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Filip Lahm teraz. Özil. Piłka chodzi jak po sznurku. Z tego podania może być bramka. Ribery. Jest jeden do zera, pięć minut do końca. Szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą. Piłka wędruje jak po sznurku. Özil. Remi. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Sabaye. Dobre rozegranie.
Guzi. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę. Ribery. Remi. Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. Niestety, dzisiejsze spotkanie kończą porażką.
Na szczęście można powiedzieć, to tylko spotkanie towarzyskie.
Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i